Tak, witam Państwa serdecznie. Dziękuję, Karolino, za możliwość krótkiego przedstawienia kwartalnika. Rzeczywiście w tym roku kończymy 90 lat. Nie wiem, czy nie jesteśmy najstarszym pismem, które przez te 90 lat rzeczywiście ciągle było wydawane i mam nadzieję, że nie skończymy na 90. Tutaj przygotowałam bardzo krótką historię. Bardziej tutaj chyba chodzi o przedstawienie okładek, które zaczęły się dosyć skromnie. Pierwszy numer, najpierw w ogóle kwartalnik, wtedy nie był kwartalnikiem, a zajmował się tylko przemysłem szklanym, stąd nazwa Przemysł Szklany. Pierwszy numer wyszedł w 1935 roku, nastąpiła wojna, wydawanie zostało przerwane, ale już zaraz po wojnie, bo już w 1945 roku w Piotrkowie Trybunalskim, który wtedy był takim ośrodkiem przemysłu szklarskiego, wznowiono wydawanie szkła i wtedy jeszcze przemysłu szklanego. Chodziło o to, żeby pracownikom dostarczyć jakiejkolwiek wiedzy fachowej na temat produkcji szkła. A ponieważ rozwinęła się również produkcja ceramiczna, w związku z czym w roku 50. Przemysł szklarski zmienił nazwę na Szkło i Ceramika. I tak zmieniały się okładki, one oczywiście były skromne na początku. Potem z Piotrkowa redakcja przenosi się do Warszawy i w tej Warszawie zostaje do dzisiaj. Miesięcznik stał się czasopismem naukowo-technicznym. To, co jest ciekawe, że Instytut Przemysłu Szkła i Ceramiki oraz Instytut Wzornictwa Przemysłowego miały biuletyny i te biuletyny, ponieważ ja w redakcji mam wszystkie roczniki, one tam można znaleźć bardzo, naprawdę bardzo ciekawe artykuły. Idąc szybko dalej, w latach 60. Zmienia się pismo na naukowo-techniczno-informacyjne i od 82 staje się dwumiesięcznikiem. Pojawia się też już kolor na okładce, pojawiają się reklamy. Pismo było wybitnie skierowane do przemysłu. Tam były przede wszystkim artykuły dotyczące technologii szkła i ceramiki również. Czasem się pojawiały również informacje na tematy handlowe. No i od marca, znaczy od numeru trzeciego, przepraszam, 2013 pismo uzyskało nową szatę graficzną, którą mamy do dzisiaj, ale która z okazji lat <laughs> 90. chyba się zmieni. Też trzeba się trochę unowocześnić.
I tematyka ze względu na coraz gorszą sytuację przemysłu szklarskiego i przemysłu ceramicznego zaczyna też się zmieniać. Zaczynamy coraz bardziej opowiadać również i wchodzić w kwestie sztuki, kwestie rzemiosła, poszerzać grono odbiorców. Od 2020 roku Szkło i Ceramika jest już kwartalnikiem. Ukazujemy się marzec, czerwiec, wrzesień, grudzień. W tym momencie to dla osób, dla których ważna jest punktacja ministerstwa. Mamy 20 punktów ministerialnych, co oczywiście nie jest dużo, ale dobrze, że mamy. Kwartalnik normalnie ma 72 strony, w grudniu wydaje taki jest bonus dla czytelników, 20 stron więcej, ale w tym roku jubileuszowym udało mi się już wydać dwa razy grubszy, dwa razy, czyli marcowy i teraz ten wrześniowy, grubszy, bo naprawdę jest o czym pisać. W zasadzie ten kwartalnik mógłby mieć o wiele więcej stron i nadal są tematy, których nie mogę zmieścić i muszę przesuwać. Tutaj mamy działy tematyczne, w zasadzie w każdym kwartalniku są artykuły dotyczące tych zagadnień. Tutaj sobie pozwoliłam zrobić taki z ostatnich numerów screeny artykułów, które się okazały. Mieliśmy pani Anity Bialic taki cykl projektanci szkła. Na razie pani Anita zawiesiła, ale obiecała, że znowu będzie dla nas pisać. No i tu mamy wywiady, artykuły, zazwyczaj są to wywiady z artystami, których mamy wspaniałych i których jest jeszcze bardzo dużo, z którymi chciałabym przeprowadzić wywiady. Tutaj dalszy ciąg. Tu mamy Renatę, która tam jest za drzwiami. Wywiad, który dla mnie był taką ogromną przyjemnością i nobilitacją z panem Bogdanem Kupczykiem. Tu również piszemy przede wszystkim o polskich artystach szkła i ceramiki, ale też staram się umieszczać o artystach zagranicznych. No i tutaj taki, no pan Peter Bremers, taki, no nie powiem guru szkła, ale rzeczywiście bardzo uznany artysta, pan Lathezar Bojadijew, też bardzo ciekawa ucieczka, to jest artysta z Bułgarii, który uciekł w zasadzie przed komunistycznym reżimem. Wspomnienia, mam nadzieję, że to będzie na bardzo, bardzo rzadki temat, no ale niestety no, artyści odchodzą.
Następnie wydarzenia. Tutaj staram się opisać naprawdę dużo, dużo wydarzeń, ale ich jest z przyjemnością stwierdzam, że coraz więcej. Naprawdę i z ceramiki, i ze szkła. Jest to oczywiście problematyczne, bo brakuje miejsca, ale naprawdę to cieszy, bo oznacza to, że rzeczywiście ta sztuka szkła i sztuka ceramiki jest coraz bardziej popularna. I tutaj chciałam bardzo zwrócić uwagę na dział nauka, ponieważ wszystkie te artykuły z działu nauka są publikowane na naszych stronach i one są jako jedyne publikowane w całości. Także ja bardzo zapraszam, potem pokażę stronę internetową, bo tam jest naprawdę, są bardzo trudne artykuły w tym sensie dla technologów rzeczywiście, ale jest dużo artykułów bardzo ciekawych. Tutaj właśnie wspomnieliśmy wcześniej o kieliszku, pan Adam Włodarczyk napisał krótką historię. I tu mamy, to już będzie ostatni artykuł, czyli wzornictwo huty szkła Michała, który ukaże się we wrześniowym numerze, który już będzie wydany. Szkło historyczne to jest niezastąpiony nasz pan autor, pan Lutosław Lichota, który jest technologiem szkła i który jest ogromnym, wielkim specjalistą szkła historycznego. I w tych artykułach on krok po kroku opisuje, jak te szkła zostały zrobione. Pani, taki mamy tutaj team, pani Baturo i pani Kasprzak, które śledzą, szukają śladów mazowieckich leśnych hut szkła. Nawet nie wiedziałam, że ich było aż tyle i to jest jeszcze nie koniec tego działu, ale również huty szkła, tak jak tutaj huta szkła w Wołominie. Teraz niedługo się ukaże również historia huty szkła w Tłuszczu. No szkoda, że możemy pisać tylko o historii tych hut, no ale na to już nic nie poradzimy. I tutaj taki ciekawy, tam we wcześniejszych slajdach była informacja, że Szkło i Ceramika chciało wprowadzić poprawne słownictwo, żeby się właśnie nie posługiwano żargonem. My wprost przeciwnie, teraz wracamy do żargonu. Pan Ryszard Musiałowicz odkrywa właśnie te dawno używane przez hutników słowa. A to jest krótka zapowiedź numeru, który będzie teraz. Wybrałam artykuły związane ze szkłem. No to jest też jakby trochę pani Barbara Zborska-Raziuk wspomnienia, aczkolwiek akurat ten artykuł Barbary Banaś jest związany z wystawą, która była we Wrocławiu. Pan Stanisław Sobota, wykładowca ASP Wrocław. I mamy też również taki nowy dział, Młode Talenty, Justyna Dżaman, studentka ASP. I chciałam bardzo zachęcić do odwiedzin naszej strony Szkło i Ceramika, ponieważ ta strona nie jest martwa, nie to, że zmienia się tylko raz na kwartał.
Ja tutaj staram się przede wszystkim w tym dziale, to są, jeżeli ktoś jest zainteresowany, co ukazało się w danym numerze, tutaj pod Zobacz więcej jest cały spis treści, także można prześledzić w zasadzie wszystkie numery od numeru 3 2013. Tutaj staram się naprawdę umieszczać wszystkie wydarzenia. Niestety no, do wszystkich nie dotrę, nie zawsze ktoś, organizatorzy sobie przypominają albo może nie wiedzą i nie piszą mi o tych wydarzeniach, natomiast ja bardzo chętnie umieszczam informacje o nich. Tu mamy skróty każdych artykułów, wszystkich artykułów, które ukazują się w kwartalniku. No i tutaj, o czym mówiłam, artykuły naukowe, to są dwa ostatnie. Natomiast one są tutaj zebrane, wszystkie artykuły od 2013 roku. Również staramy się obejmować patronatem ważne wydarzenia, takie jak no, między innymi to, mam nadzieję, że pierwsze i drugie, i trzecie, i czwarte, ponieważ no, też taką czujemy, że to jest nasza rola. Tak, przechodzę tutaj do sprawy, <laughs> jakby ktoś chciał, oczywiście zamówienia, można zamówić i prenumeratę roczną, i pojedyncze egzemplarze. Mamy jeszcze egzemplarze archiwalne, już nie wszystkie numery, ale są one dostępne. Jeżeli chodzi o prenumeratę roczną, to jest kwota 159 zł 96 groszy. Jeżeli ktoś jest studentem, to dostaje 40% rabatu. Czyli to myślę, że to jest mniej niż w ogóle kawa, znaczy kwota, którą studenci wydają miesięcznie albo tygodniowo na kawę. No ale może nie w ten sposób powinno się to przeliczać. Można zamówić oczywiście przez internet, mailem, telefonem. Tutaj podaję takie, te archiwalne egzemplarze są bardzo przecenione. I tutaj zapraszam również na naszego Facebooka, tam są aktualne wydarzenia. Też staram się, żeby nie był martwy ten Facebook. Instagram również jesteśmy, to są na razie nasze początki, także na Instagramie, ale myślę, że też tam zdobędziemy publiczność. Także ja tutaj mam parę sztuk dla najbardziej wytrwałych. <laughs> Zostawiam. Tu widzę małżeństwa, w związku z czym proszę się podzielić. Tutaj to są różne, tak, tu mamy prenumeratorkę <laughs> Agnieszkę, różne egzemplarze z różnych miesięcy. No i ja tyle, nie będę przedłużać, natomiast no my mamy ten sam, znaczy chcielibyśmy to robić, co robi Karolina, zachować to dziedzictwo, które było, popularyzować. Staramy się i tak dlatego tak współpracujemy, bo myślę, że tylko jak będziemy wszystkie te instytucje, które się zajmują szkłem i ceramiką, a też chciałam powiedzieć, że w zasadzie jesteśmy jedynym pismem, które pisze tylko o szkle i ceramice. Oczywiście są bardzo fajne pisma designerskie, ale my nie piszemy tylko o designie. I też jesteśmy jednym z niewielu krajów, które ma takie specjalistyczne pismo. Także zapraszam <laughs> serdecznie.